Trawa była jeszcze wilgotna od porannej rosy, gdy Samuel Carter oparł dłoń na szorstkiej korze starego dębu, który stał na skraju jego posiadłości. Przechodził obok tego drzewa tysiące razy. W drodze do naprawy ogrodzeń, doglądania bydła lub po prostu, by usiąść i złapać oddech po długim dniu. Ale tego ranka, gdy promień słońca przedarł się przez szczelinę między chmurami, coś niezwykłego przykuło jego uwagę. Tam, ukryta między korzeniami dębu, znajdowała się deska, która nie pasowała. Samuel kucnął, odgarniając lata ziemi i opadłych liści, aż ukazał się zarys drzwi. Drzwi w ziemi. Jego serce przyspieszyło. Mieszkał sam na około czterdziestu hektarach odziedziczonej ziemi i znał każdy jej zakątek. A przynajmniej tak mu się wydawało, ale to... to było coś innego. Pociągnął za zardzewiałą klamkę i po chwili oporu drzwi otworzyły się ze skrzypieniem.